Dzień dobry, witam Was w dzisiejszym filmie. Jeśli rano brakuje Wam czasu, a jednocześnie chcecie zjeść coś naprawdę sycącego i zdrowego, to ten odcinek będzie dla Was idealny. Dzisiaj przygotujemy kremową pastę na kanapki, taką, którą robi się w kilka minut, a daje sytość na długie godziny. To propozycja dla osób, które często są głodne krótko po śniadaniu, mają wahania cukru albo po prostu potrzebują solidnego, odżywczego początku dnia. Poranek to moment, w którym organizm szczególnie dobrze reaguje na posiłki bogate w białko i jakościowe tłuszcze. To właśnie one pomagają ustabilizować poziom cukru we krwi, wydłużyć uczucie sytości i ograniczyć napady głodu w ciągu dnia. A dzisiejszy przepis to kompozycja, która łączy białko, tłuszcze i błonnik, dzięki czemu wspiera sytość i stabilny poziom energii. Jeśli podobają Wam się proste i szybkie przepisy w takiej formie, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. A w komentarzu możecie napisać, co najczęściej ląduje na Waszym śniadaniowym talerzu i które śniadanie z moich propozycji lubicie najbardziej. A teraz zabieramy się za przygotowanie naszego śniadania. Wcześniej trzeba ugotować jajka na twardo i w zasadzie tyle. Resztę można przygotować na świeżo. Ja sobie właśnie ugotowałam trzy jajka. Są już ostudzone, można to zrobić też dzień wcześniej. To w ogóle nie przeszkadza i później zrobić taką pastę na świeżo. Potrzebujemy awokado, ogórek zielony i w zasadzie serek wiejski, przyprawy i chyba tyle. Dobrze, przejdziemy najpierw do mm, awokado. Mam nadzieję, że będzie w środku z nim wszystko ok, bo już nieraz zdarzyło mi się kupić awokado, które e, wyglądało bardzo ładnie z zewnątrz, ale w środku, w środku było kiepskie, ale na szczęście jest piękne. Więc teraz obierzemy je, ugnieciemy. Może w sumie będę robiła w takim pojemniczku przezroczystym, będzie mi też łatwiej tutaj ugnieść awokado. Ciekawa jestem, czy lubicie awokado, czy nie, bo różnie z tym bywa, ale w takiej paście jest naprawdę super. Można właśnie zacząć od, od e, e, próbowania awokado właśnie w takich pastach, bo wtedy nie jest jakoś takie mocno wyczuwalne i wiem, że wtedy wiele osób e, po prostu zaczyna je lubić dzięki takim potrawom. A jest to bardzo wartościowy produkt. Awokado e, pomaga dłużej utrzymać sytość, e, spowalnia też wchłanianie glukozy. Zawiera też sporo błonnika, potas, więc naprawdę jest to wartościowy produkt. Ale jak widzicie, moje awokado troszkę nie chce ze mną współpracować. O, już udało się. Rozgniatamy je widelcem. Nie jest to trudne, ponieważ moje awokado jest mięciutkie. Czasami zdarza się tak, że jest trudno je rozgnieść i ja czasami używam takiego tłuczka do ziemniaków.
I też jest fajnie. W tej paście będzie bardzo dużo białka, ponad pięćdziesiąt gramów w całej. Można zjeść połowę takiej pasty z dodatkami, można też zjeść całą samą, bo będzie taka pasta miała około sześćset pięćdziesiąt kalorii. Policzę wszystko, napiszę w opisie filmu, jak to wyjdzie finalnie. Teraz skropię mm, awokado limonką, może być też cytryna, jeżeli nie macie. I dalej dodam jajka. Jajka można pokroić, można też wykorzystać chopper. Ja oczywiście wykorzystuję chopper, ponieważ będzie szybciej. Jajko to jest źródło białka, zdrowych tłuszczów, choliny, dobrze wpływa na koncentrację, na wzrok. Także warto jeść jajka. No i pięknie. Myślę, że tak wystarczy. I wrzucam tutaj. Dodamy jeszcze cebulę czerwoną. I też wykorzystam chopper do pokrojenia tej cebulki. Także bardzo proste składniki, bardzo prosta pasta i naprawdę wartościowa. Wrzucamy cebulkę. Jeżeli taka cebula jest dla Was za ostra, to można sparzyć ją w gorącej wodzie i wtedy będzie mniej ostra, ale taka ilość nie jest jakoś wyczuwalna w paście, więc myślę, że można zaryzykować. I lecimy dalej. Obierzemy teraz ogórek. Ja wykorzystuję ten ogórek zielony, świeży i jego już pokroję, ponieważ fajnie jest, gdy ta, w paście jest wyczuwalny też coś do gryzienia. Ogórek będzie chrupiący, więc też tekstura tej pasty będzie taka ciekawa. Szybko pójdzie. Myślę, że w tej paście też y, dobrze będzie wypadał ogórek taki konserwowy albo ogórek y, kiszony. Można kombinować. Ja najczęściej robię ze świeżym, ale to już wasza, <laughs> wasze preferencje są tutaj najbardziej istotne. W żaden sposób nie wpływa to na makro, więc zachęcam Was też do zapisu na mój newsletter, który wysyłam co dwa tygodnie. Znajdziecie tam różne przepisy, inspiracje kulinarne, trochę lifestyle'u, jakieś informacje zza kulis, co się u mnie dzieje. Także będzie mi miło, jak się zapiszecie. Link zostawię Wam w opisie tego filmu oczywiście.
A tak poza tym to też zapraszam Was na inne media społecznościowe, na Instagram, na Facebook, gdzie też są relacje, jest więcej różnych postów, w których dzielę się wiedzą, dodaję też na bieżąco właśnie relacje z tym, co się u mnie dzieje, a no i też takie relacje nie tylko lifestyle'owe, ale też dotyczące jakiejś wiedzy. Można się dużo ciekawostek dowiedzieć, na przykład też polecane produkty, więc zachęcam Was też do obserwowania mnie na Instagramie. W opisie tego filmu też zostawiam Wam informację, jak tam mnie znaleźć. No i dobrze, i tutaj mamy już te podstawowe składniki zmieszane i zostaje nam tylko do dodania jeszcze serek wiejski. I ja dodaję serek wiejski taki już w całości, razem z tym płynem, nic nie odsączam, tak żeby było trochę, ta, żeby ta pasta była trochę taka bardziej wilgotna. W serku wiejskim jest dwadzieścia dwa gramy białka, więc ładnie nam podbija tutaj właśnie ilość białka w posiłku. Ja tej pasty próbowałam również ze skyrem, ale zdecydowanie bardziej wolę z serkiem wiejskim. Chyba ta struktura bardziej mi odpowiada, gdy jest właśnie, są ziarna, bo można też zblendować. Mm, ale jeżeli chodzi o samą ilość białka, jeżeli nie macie serka wiejskiego w domu, a chcecie po prostu ją zrobić, to nie martwcie się, może to być serek, nie tylko serek wiejski, tylko też skyr. I co jeszcze tutaj powinnam dodać? Oczywiście trochę musztardy. Można też dodać trochę majonezu light, ale ja tego nie będę robiła. Tym razem troszkę czosnku. Poza czosnkiem coś ostrego, żeby było wyraziściej i to będzie u mnie pieprz cayenne. Można też posypać płatkami chili i sól i pieprz. Mieszamy. Jeszcze coś zielonego, żeby ładnie wyglądało. Możecie dodać tutaj szczypiorek, możecie dodać natkę pietruszki, a jeżeli nie lubicie, to oczywiście nic na siłę można pominąć. Ja teraz spróbuję, zobaczymy, czy dobre. Pyszne. Mm, naprawdę pyszne. Takie proste składniki, a robi to robotę. I gotowe. Pastę naprawdę robi się w kilka minut, tak jak widzicie. Można ją podawać na chlebie, na przykład na jakichś tostach pełnoziarnistych, albo w jakiejś wersji low carb z warzywami, albo na przykład w liściach sałaty. Taka pasta ma około sześćset pięćdziesiąt kalorii i ponad pięćdziesiąt gramów białka, więc jest to bardzo sycące śniadanie. Jest to zbilansowany posiłek, ponieważ jest Białko z jajek, tłuszcz z awokado, błonnik, a także jeżeli dodamy chleb, to będziemy mieć tutaj węglowodany właśnie z pieczywa. Jest kremowa, można też zmiksować ten serek przed dodaniem do całości, ale jeżeli chcecie, żeby była taka bardziej ze strukturą, to polecam zostawić. Można też dodać jakiś ogórek konserwowy, wtedy będzie bardziej wyrazista, także możecie dostosować do swoich preferencji i do swojego smaku. Jak dla mnie taka wersja jest idealna i zachęcam do spróbowania właśnie w tej formie. Jeśli takie treści są dla Was pomocne, to zachęcam do podzielenia się opinią w komentarzu, a w opisie znajdziecie link do gotowych jadłospisów dla osób, które chcą mieć spokojną głowę i gotowy plan jedzenia na cały tydzień, bez kombinowania i bez głodu. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie. Życzę pysznego i naprawdę sycącego dnia.